Jedną z wielu firm, które zdecydowały się na wprowadzenie zmian, jest firma Wimed. Rozmawiamy dzisiaj z panem Zdzisławem Domczyńskim, prezesem firmy, o tym, co skłoniło go do wprowadzenia zmian oraz co te zmiany dają firmie. Ale zacznijmy od początku.
2017 i 2018 rok były dla nas latami bardzo trudnymi. Rozglądaliśmy się za systemem, który pomógłby nam analizować produktywność i efektywność infrastruktury i narzędzi i maszyn. I propozycja firmy Hilti wpisała się dokładnie w nasze potrzeby.
Przeprowadzenie zmian w firmie to długotrwały i skomplikowany proces. W przypadku wdrożenia usługi OnTrack w Wimedzie udało nam się oznaczyć i zarejestrować zasoby w pierwszym tygodniu oraz w tym samym czasie przeszkolić kluczowych użytkowników.
Gdybym w perspektywie czasu miał ocenić i efekty, i proces wdrożenia, jedno z najlepiej i najszybciej wprowadzonych wdrożeń, które daje konkretne efekty i rezultaty.
Z firmą Wimed współpracujemy od niedawna, a już udało nam się wspólnie zorganizować również inne przedsięwzięcia. Jednym z nich jest szkolenie Lean Management przeprowadzone w naszym centrum serwisowym.
No i w tej chwili zdecydowaliśmy się na wprowadzenie do systemu wszystkich podstawowych maszyn i urządzeń. Mamy ponad 100 urządzeń w systemie flotowym.
Dążymy do tego, aby dla naszych klientów być partnerem w biznesie. Właśnie dlatego nasze aktywności często wykraczają poza standardową ofertę.